Masz już dosyć mieszkania w akademiku? Denerwujesz się, kiedy rodzice przy każdej okazji pytają cię, dokąd idziesz i o której wrócisz. W takim razie pora pomyśleć o własnych czterech ścianach.
Zakup mieszkania to poważna inwestycja. Często przerażeni ogromem biurokracji odkładamy tę decyzję na później. Koło naukowe Bankier, działające przy Akademii Ekonomicznej, już po raz piąty zorganizowało konferencję Mieszkanie dla studenta i absolwenta. Jej celem było rozwianie problemów i wątpliwości związanych z wynajęciem czy też zakupem własnego gniazdka.
Większość ze studentów, którzy przyjeżdżają do nas na uczelnię, to studenci spoza Wrocławia, w związku z czym zawsze problem związany z nieruchomościami w jakimś sensie powstaje. Wynająć, gdzie wynająć, jak wynająć, a jeżeli nie wynająć, to czy kupić, jakie mieszkanie, na jakich zasadach, za ile, gdzie. No pytań jest bardzo dużo.
Rzeczywiście, pytań, z którymi studenci przybyli na spotkanie, było bardzo dużo.
Interesowałoby mnie osobiście, jak kształtują się obecnie ceny na rynku.
Chciałabym się dowiedzieć, jak w oczach takiego specjalisty wygląda rynek kredytów mieszkaniowych.
Czy w ogóle mieszkania będą w miarę dostępne dla studentów?
Jaki wpływ na rynek nieruchomości miał właśnie obecny kryzys finansowy?
Jakimi kryteriami kierować się przy wyborze pierwszego mieszkania?
Studentom odpowiadali deweloperzy, analitycy rynku nieruchomości i inni eksperci związani z tematem. Dla młodych ludzi z pewnością najbardziej cenne były rady, na co zwrócić szczególną uwagę podczas zakupu pierwszego mieszkania.
Przede wszystkim powinni sprawdzić projekt i nie w wąskim znaczeniu, tylko w szerokim, czyli nie tylko samo mieszkanie, ale całe otoczenie, infrastruktura społeczna, infrastruktura techniczna, dostęp do chociażby przystanku autobusowego, jeśli nie mają samochodu własnego, sprawdzić dewelopera, bo tutaj okazuje się, że są deweloperzy, którzy nie do końca budują tak, jak powinni.
Może nie od razu wszyscy studenci hurtem rzucą się na kupno mieszkania, ale przecież nie od razu Rzym zbudowano. Wiedza zdobyta podczas spotkania może jednak przydać się w przyszłości, kiedy już podejmiemy decyzję o zakupie ciasnego, ale własnego M.